Dzień dobry, witajcie sto siedemnastego dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj zaczniemy ostrosłupem, czyli zadanie ze stereometrii. W drugim zadaniu zmierzymy się z trygonometrią, a wszystko zakończymy ciągiem geometrycznym. To jest ten moment na zapauzowanie filmu i samodzielne rozwiązanie zadań. Za chwilę oczywiście pojawią się moje rozwiązania, zachęcam więc do obejrzenia filmu do końca, a po wszystkim, albo nawet teraz, jeśli sobie życzycie, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, ewentualnie wsparcia kanału, szczegóły są w opisie. Przejdźmy do rozwiązań. Lecimy z zadaniem pierwszym. Ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli ostrosłup, który w podstawie ma kwadrat i wszystkie krawędzie boczne są takiej samej długości. Mamy informację o tym, że objętość tej figury wynosi sto czterdzieści cztery. Objętość takiej figury to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. O wysokości wiemy, że jest dwa razy dłuższa od podstawy, więc jeśli podstawę określimy jako A, oczywiście wszystkie tutaj krawędzie podstawy są takie same, to nasza wysokość będzie równa dwa a. Podstawmy pod nasz wzór, pod nasze działanie wszystko, co wiemy. Czyli sto czterdzieści cztery równa się jedna trzecia razy pole podstawy. Jest to kwadrat, więc będzie wzór a do kwadratu razy wysokość, czyli dwa a. Pomnożymy stronami razy trzy, po to, żeby skrócić. Z racji tego, że wszędzie tu jest mnożenie, to wyrażenie traktujemy jako jedną całość, więc pomnożenie razy trzy spowoduje skrócenie tylko tego pierwszego ułamka. Będziemy mieli tutaj czterysta trzydzieści dwa po pomnożeniu razy trzy. Tu nam zostanie dwa a kwadrat razy a. To możemy od razu zapisać jako a sześcian, ale to za chwilkę. Teraz podzielimy przez dwa. Będziemy mieli dwieście szesnaście równa się a sześcian, a do trzeciej. Szukamy jakiejś liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej da nam dwieście szesnaście. Istnieje taka liczba, jest to sześć. Pytali nas o długość krawędzi. Ja długość krawędzi podstawy określiłem jako a. I jest taka odpowiedź. Zaznaczam odpowiedź D i przechodzę do drugiego zadania.
Zadanie drugie. Mamy wyrażenie sinus do czwartej alfa plus sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa i ono jest równe któremuś z wyrażeń podanych w odpowiedziach. Musimy tak je przekształcić, żeby któreś z tych odpowiedzi dostać. Pierwszą myślą, jaka może się pojawić tutaj na tym etapie, jest wyłączenie przed nawias wspólnego czynnika. Mam nadzieję, że też tak macie, że wam się coś takiego pojawia w głowie. Jak widzicie takiego typu działanie, że tu macie sinus do czwartej, tu do drugiej, więc jest wspólny czynnik. Sinus do kwadratu alfa jest tutaj do wyciągnięcia. Spróbujmy to zrobić. Sinus do kwadratu alfa wyciągamy, otwieramy nawias i po wyciągnięciu, co z tego by zostało? Z tego zostanie nam właśnie sinus do kwadratu alfa. Zobaczcie, że teraz jakbym wymnożył to z tym, to dostanę sinus do czwartej alfa. Z drugiego wyrażenia wyciągamy sinus, zostanie nam kosinus do kwadratu alfa. I zwróćcie uwagę, że jak teraz bym wymnożył to z tym, to dostanę dokładnie to. Więc nie zmieniłem wartości wyrażenia, tylko wyłączyłem przed nawias wspólny czynnik. I teraz zobaczcie, co się dzieje tutaj. To jest tak zwana jedynka trygonometryczna. Dla każdego kąta takie działanie jest równe jeden. Więc tutaj mamy mnożenie razy jeden. Sinus kwadrat alfa razy jeden, to jest po prostu równe sinus do kwadratu alfa. I taką mamy odpowiedź A. Zaznaczam i przechodzę do ostatniego zadania. Ostatnie zadanie dzisiaj. Ciąg geometryczny. Znamy wyraz pierwszy tego ciągu. Wynosi on trzy i siedemdziesiąt pięć setnych oraz wyraz drugi, minus siedem i pół. Szukamy sumy trzech początkowych wyrazów. Najprościej będzie nam znaleźć iloraz ciągu. Jest to ciąg geometryczny, więc każdy następny wyraz jest domnożony przez stały iloraz względem poprzedniego. Czyli po-, do-, domnażamy na przykład do wyrazu pierwszego jakiś iloraz, dostajemy wyraz drugi. Czyli A dwa to będzie A jeden razy jakieś Q. Potem A trzy to będzie A dwa razy to samo Q. A więc jeśli mamy A jeden, domnożę przez coś razy Q, dostanę A dwa, domnożę przez coś, dostanę A trzy. I to coś jest zawsze takie samo. Więc mogę wyznaczyć, ile to Q wynosi. Mam trzy przecinek siedemdziesiąt pięć i muszę przez coś domnożyć, żeby dostać minus siedem i pół.
Możemy to sprawdzić bez większego problemu, przekształcając na przykład to działanie. Wyjdzie nam taki wzór na Q, który będzie wynosił wyraz drugi podzielony przez wyraz pierwszy. Jak zajrzycie do kalkulatora i podstawicie te wartości, czyli damy tutaj minus siedem i pół, a tutaj poniżej trzy siedemdziesiąt pięć, wrzucicie to w kalkulator, dostaniecie minus dwa. Tyle wynosi więc nasz ten stały mnożnik. Iloraz. Mnożymy razy minus dwa, kolejną tutaj domnażamy razy minus dwa i dostaniemy trzeci wyraz ciągu i będzie to piętnaście. W tym momencie policzenie sumy to już formalność. Musimy dodać trzy siedemdziesiąt pięć. Jak dodajemy liczbę ujemną, to ją odejmujemy, więc już sobie darowałem pisanie tutaj plusa i plus piętnaście. Na spokojnie sprawdzamy, przeliczamy na kalkulatorku, dostajemy jedenaście i dwadzieścia pięć setnych. Jest to odpowiedź A. Zaznaczam ją i kończymy na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.